Cześć! Jesteśmy kilka dni po spotkaniu polskiej reprezentacji z Austrią i myślę, że jest to odpowiedni czas, żeby sobie o tym spotkaniu pomówić, a także zastanowić się nad dalszymi losami kadry. Zapraszam.
Widzimy tutaj na ekranie skład wystawiony przez naszego selekcjonera. W bramce Fabiański, w obronie Bereszyński, Glik, Bednarek oraz Kędziora. W środku pomocy Bielik, Krychowiak, Zieliński. Z przodu z prawej strony Kownacki, z lewej Grosicki, na środku ataku Lewandowski. Część grafik prezentowała formację 4-4-2, jednak jeżeli ktoś oglądał mecz, to szybko można było się zorientować, że to było ustawienie 4-3-3. I szczerze powiem, że kiedy zobaczyłem ten skład, to podobał mi się on, byłem z niego zadowolony, był on bardzo zbliżony do tego, co pokazywałem ja w poprzednim odcinku. Natomiast oczywiście z zastrzeżeniem lewego obrońcy, ponieważ tak jak mówiłem, na lewą obronę lewonożny, na prawą obronę prawonożny. I tak być powinno. Było inaczej, jaki przyniosło to skutek, widzieliśmy w trakcie spotkania.
Na początek oceny.
Fabiański. Zdecydowanie występ bezbłędny. Co prawda nie było to jakichś takich mega spektakularnych interwencji, ponieważ do takowych go nie zmusili Austriacy. Natomiast był to zdecydowanie świetny mecz naszego bramkarza, który obronił mnóstwo groźnych strzałów i generalnie już teraz mogę zdradzić, że jest to najwyższa ocena w naszym zespole, a więc 8. Obrona od lewej. Bereszyński. Waleczny, nieźle współpracujący na lewej stronie i zdecydowanie aktywniejszy w ofensywie niż w meczu ze Słowenią. Natomiast wiadomym jest, że ten piłkarz powyżej pewnego poziomu nie wskoczy na pozycji lewego obrońcy, ponieważ nie jest to jego pozycja. Dlatego też wystawiam mu ocenę 5. Glik. Defensywa z tym zawodnikiem wygląda zdecydowanie lepiej i widać było to od razu. Był to występ dość pewny. Na ogromny plus dwa strzały oddane na bramkę przeciwników, z czego jeden oczywiście był niecelny, ale pozycja była zdecydowanie trudna. Drugi był już celny i świetnie wykazał się bramkarz Austriaków. Nie był to nieskazitelny występ Glika na pewno, ponieważ wiadomo, że jeżeli takowym by był, to Austriacy aż tylu sytuacji by nie stworzyli. Natomiast ocena 6 jak najbardziej zasłużona. Bednarek. Zdecydowanie słabszy niż Glik, ale mimo wszystko był to występ przyzwoity. Kilka groźnych podań na pewno przeciął, kilka razy dobrze interweniował w defensywie. Na pewno na minus jego rozegranie, ponieważ od piłkarza tego typu wymagam, żeby tą piłkę wprowadzał do gry jednak lepiej, bo ile Glik jest takim, że się tak wyrażę, oldschoolowym obrońcą, po którym nie możemy się spodziewać jakiegoś super rozegrania, o tyle Bednarek już takowym być powinien, a wyglądało to zupełnie inaczej, dlatego też nota 5. Kędziora.
Ja nie jestem przekonany do tego piłkarza, na pewno nie jako tego, który miałby grać w pierwszym składzie naszej reprezentacji na prawej obronie. Moim zdaniem jest to piłkarz po prostu średni, przeciętny, surowy technicznie, który powyżej pewnego poziomu nie wskoczy. Dla mnie zagrał on na 4, ponieważ był to występ taki dość standardowy i nie wnoszący w zasadzie nic ciekawego. Zdecydowanie wolałbym na tej prawej defensywie zobaczyć Bereszyńskiego bądź może nawet Gumnego. A za ten mecz, w którym to Alaba był bardzo aktywny i średnio sobie z nim Kędziora radził, daję mu czwórkę. Grosicki. Grosik równego meczu nie zagra prawdopodobnie już nigdy, no bo jest to taki typ piłkarza, natomiast trzeba sobie o nim powiedzieć, że był aktywny. Na pewno irytowały jego spalone, na które się dawał złapać co najmniej kilkukrotnie. Natomiast też trzeba wspomnieć, że dwie groźne sytuacje, jakie mieliśmy w pierwszej połowie i w zasadzie w przeciągu całego meczu, wynikały z jego podań. Świetne dośrodkowanie zewniakiem na głowę Lewandowskiego i tutaj można powiedzieć, że nasz kapitan okradł go po prostu z asysty, a także dwa bardzo dobrze wykonane rzuty rożne, kiedy to piłka lądowała na głowie Glika. Mimo wszystko, biorąc pod uwagę te za i przeciw, wystawiam tutaj ocenę 5. Bielik. Tutaj mam problem z oceną tego piłkarza, bo o ile było widać, że jest to piłkarz, który ma dużą jakość piłkarską i będzie tym, który kadrze może w przyszłości pomóc, o tyle był to występ nierówny. Momentami jego technika może nie tyle, że zachwycała, ale na pewno była przyjemna w oglądaniu, ale momentami też przesadzał on troszeczkę z tym holowaniem piłki, co zakończyło się dwiema dość groźnymi stratami. Generalnie wystawiam mu 5, ale wierzę, że to będzie piłkarz, który jeszcze przyda się reprezentacji. Niemniej w tym meczu póki co mnie nie zachwycił, ale minimalny plusik na jego konto. Krychowiak. Dla mnie to był nasz najlepszy zawodnik, jeżeli chodzi o piłkarzy z pola. Był dosłownie wszędzie, świetnie asekurował środkowych obrońców i mam wrażenie, że gdyby nie on, to ten mecz nie skończyłby się wynikiem 0-0, ponieważ było bardzo dużo sytuacji, w których dosłownie gasił on pożar. Oprócz tego 2-3 fajne przerzuty, które rozpędziły naszą ofensywę. Szczególnie na uwagę zasługuje zagranie z 14 minuty, kiedy to napędził on naszą kontrę, która niestety nie została przez nas wykorzystana. Zieliński. Zdecydowanie lepszy niż w meczu ze Słowenią, w którym to nas zasługiwał na krytykę niemiłosierną. Natomiast jeżeli chodzi o spotkanie z Austrią, to trzeba mu oddać, że cały czas był pod grą, próbował tą piłkę rozrzucać, jakoś regulować tempo. Natomiast znowu zabrakło konkretów i tej kropki nad i i jednak na tej pozycji wymagamy czegoś więcej, to jest nic więcej jak ocena 5. Kownacki.
Poza walką w zasadzie nie dał nam nic, zresztą sam w pomeczowym wywiadzie mówił, że nie jest zadowolony ze swojej postawy, ponieważ kilkukrotnie podejmował złe decyzje przy kontratakach. No generalnie moim zdaniem poza jednym dobrym zgraniem piłki głową do Lewandowskiego nie wniósł do naszej ofensywy nic, w związku z czym marna nota 4. Lewandowski. Ciężko być zadowolonym z występu naszego kapitana, gdyż trzeba sobie powiedzieć wprost, że ta sytuacja, której nie wykorzystał po dośrodkowaniu Grosickiego, to była setka i to musiał być gol. Oprócz tego zirytował mnie troszeczkę zachowaniem w 83 minucie, kiedy to bramkarz wyszedł za daleko z bramki i wystarczyło, żeby Robert podniósł głowę i zagrał do któregoś z naszych piłkarzy po to, by mógł on strzelić do pustej bramki, a wybrał on rozwiązanie najgorsze, ponieważ kopnął w jednego z Austriaków i mieliśmy przez to tylko rzut rożny. Oczywiście było kilka zagrań, które pokazywały, że jest to piłkarz klasowy, jak te założenie dwóch siatek Austriakom w 23 minucie, czy doskonałe przyjęcie piłki zagranej z daleka z obrońcą na plecach z minuty 67. Jednak to wszystko jest za mało, ponieważ moim zdaniem Robert Lewandowski powinien skończyć ten mecz albo z bramką, albo chociaż z asystą, dlatego nota 5. Co do rezerwowych, to Błaszczykowskiego nie oceniamy z wiadomych względów, bardzo szybko zszedł z kontuzją. Szymański wszedł na boisko i w zasadzie nie wniósł zbyt wiele, dlatego ocena 5. Klich, jedno dobre zagranie, którym był pressing w 83 minucie, dzięki któremu mieliśmy sytuację do strzelenia bramki. To jest ta sytuacja, w której Lewandowski zachował się źle, ale też na przykład głupio sfaulował w minucie 85, przez co rywale mieli rzut wolny, więc ocena 5, kolejny występ bez historii.
Po meczu ze Słowenią mówiłem, że jestem o krok od tego, by stwierdzić, że Brzęczek musi odejść. I teraz jak sobie przejrzymy ten czas, który on spędził z kadrą, a więc już rok, to możemy sobie chyba otwarcie powiedzieć, że zmarnował on ten czas, który był przygotowaniem reprezentacji do eliminacji Mistrzostw Europy. Miał on kilka sparingów, miał mecze w Lidze Narodów i w tym czasie nie wypracował moim zdaniem niczego, z czego ta kadra mogłaby być rozpoznawalna i w czym byłaby dobra. Jeżeli spojrzymy sobie na atak pozycyjny, to powiedzmy sobie otwarcie, że my nie kreujemy praktycznie żadnych sytuacji, a jeśli chodzi o liczbę strzelonych goli, to w grupie strzeliła od nas mniej tylko Łotwa. Mamy tylko 8 bramek. Jeżeli chodzi o zdobywanie bramek przez kontratak, to również szwankuje to u nas i wygląda to fatalnie, bo o ile w meczach z zespołami słabszymi, typu właśnie Słowenia, Łotwa, Macedonia, o te kontrataki jest ciężko, tak w ostatnim meczu z Austrią mieliśmy do tego okazję, ponieważ Austriacy grali bardzo odważnie, wymieniali piłkę na naszej połowie, a taka gra sprzyja kontrowaniu. 3-4 razy próbowaliśmy to zrobić, jednak zawsze było to nieudolne I w zasadzie nasi piłkarze biegli do tego kontrataku, ale to wyglądało tak, jakby nie wiedzieli, w których sektorach mają się poruszać i jak ten kontratak wyprowadzać. Była to czysta improwizacja, a tak być nie powinno. Podsumowując, nie mamy swojego sposobu na zdobywanie bramek. Każda bramka, jaka pada, jest po błędzie indywidualnym przeciwnika, w wyniku jakiegoś przypadku, czy w wyniku szczęścia lub pojedynczego dobrego zagrania. Tutaj nie ma schematów, nie ma kolektywu, nie ma automatyzmów. Jeśli chodzi zaś o defensywę, to przez pewien czas mogliśmy za to chwalić kadrę, ale ten obraz runął w meczu ze Słowenią. Wystarczyło, że zabrakło Kamila Glika, mówiłem o tym w poprzednim odcinku, i już nasza defensywa się posypała. W meczu z Austrią z Kamilem w składzie już też nie wyglądało to dobrze, ponieważ Austriacy sobie stworzyli mnóstwo sytuacji i Fabiański, który był naszym bohaterem, wybronił nam to spotkanie. Ale żeby była jasność, w poprzednich meczach, w których to zachowywaliśmy to zero z tyłu, to też to nie wyglądało jakoś perfekcyjnie, ponieważ jak przypominam sobie na przykład mecz z Łotwą, to niedużo brakowało, żebyśmy stracili tam chociaż jedną bramkę, ponieważ Łotysze mieli swoje sytuacje, tylko po prostu nie potrafili ich wykorzystać. Także to, za co chwaliliśmy dotąd Brzęczka, też było w pewnym stopniu uwarunkowane szczęściem i dobrą dyspozycją bramkarzy, a niekoniecznie jakimś monolitem defensywnym. Niemniej mieliśmy prawo go za to chwalić, ponieważ zero z tyłu po kilku spotkaniach zawsze zobowiązuje i zawsze budzi jakiś tam szacunek. Natomiast teraz już o tym nie ma mowy. Ze Słowenią straciliśmy dwie bramki bez Glika, z Glikiem w składzie co prawda gola nie straciliśmy, ale Fabiański przeżywał w bramce prawdziwą nawałnicę i tylko dzięki niemu zawdzięczamy remis. Kolejnym zarzutem w stosunku do Brzęczka jest to, że on zupełnie nie kreuje dla tej kadry piłkarzy i nie jest w stanie wprowadzić nikogo wartościowego. Jeżeli porównamy sobie to z reprezentacją Nawałki, to od razu z miejsca przychodzi nazwisko Milika oraz Mączyńskiego, których to właśnie Adam Nawałka wprowadził do reprezentacji. Na tego drugiego przez pewien czas narzekaliśmy, jednak ostatecznie okazał on się istotnym elementem w tej układance. Potem możemy sobie wspomnieć o Pazdanie, a także o Jędrzejczyku, którzy zostali przez poprzedniego selekcjonera odkurzeni i wstawieni do składu, w którym to spisywali się bardzo dobrze bądź nieźle. Jeżeli chodzi o obecnego selekcjonera, to sili on się na wprowadzenie do składu Klicha, jednak ten praktycznie w każdym spotkaniu jest jednym z najsłabszych piłkarzy na boisku. Owszem, teraz Jerzy Brzęczek sięgnął po Bielika i bardzo dobrze, jednak zastanawiam się, czy nie jest trochę za późno na wprowadzanie takich zmian, ponieważ pewien okres już zmarnowaliśmy. Brzęczkowi też nie udało się zrobić tego, co zakładał sobie przed objęciem tej reprezentacji, a właściwie zaraz po ogłoszeniu. Wówczas mówił on, że tak samo jak u Adama Nawałki głównym punktem programu było sprawienie, żeby Robert Lewandowski zaczął strzelać, Tak u niego kluczem do dobrej gry kadry będzie znalezienie sposobu na Piotra Zielińskiego. To jak wiemy oczywiście się nie udało, tym bardziej, że Brzęczek w tej wizji się totalnie pogubił, ponieważ Zieliński grał już na pozycji półprawego pomocnika, półlewego pomocnika, pomocnika defensywnego, czy też klasycznej dziesiątki, a także na pozycji numer 8. Na przestrzeni tylu spotkań grał on praktycznie na wszystkich możliwych pozycjach w drugiej linii, a także często zdarzało się, że w meczu jedną połówkę grał na przykład na stronie lewej, a drugą w środku, co też na pewno nie pomaga mu w adaptacji w drużynie i oczywiście nie mówię tego po to, żeby bronić Piotra Zielińskiego za jego słabą formę, ponieważ piłkarz tej klasy też powinien dać coś od siebie, żeby ta kadra na tym zyskała. A co do Lewandowskiego, o którym mówiliśmy wcześniej, to u Nawałki w 40 meczach zdobył 37 goli, u Brzęczka 2 w 10, co też świadczy o tym, że utraciliśmy pewną wartość. W grze naszej reprezentacji nie jesteśmy w stanie dostrzec progresu i wygląda to bardzo źle, na przykład jeżeli się zestawimy z Austriakami, z którym to graliśmy pierwszy mecz w eliminacjach. Tam Austriacy wyglądali równie przeciętnie jak my wówczas, ale teraz, kiedy już przyjechali po tym okresie eliminacyjnym, wyglądali bardzo dobrze, byli od nas zdecydowanie lepszą drużyną, widać było tam pełne automatyzmy, ich odwagę w rozgrywaniu piłki na naszej połowie. U nas nie ma tego wcale i ja mam wrażenie, że z meczu na mecz my nie gramy coraz lepiej, a coraz gorzej, z małymi wyjątkami, jakim był na przykład mecz z Izraelem, który nieco zakłamał obraz naszej obecnej reprezentacji. Także podsumowując tą kwestię progresu, to my nie robimy go wcale w momencie, kiedy nasi przeciwnicy z podobnego poziomu osiągają go z meczu na mecz. No i tak jak do tej pory selekcjoner mógł tłumaczyć, że styl nie jest najważniejszy, ponieważ osiągamy bardzo dobre wyniki, zdobywamy mnóstwo punktów i nie tracimy bramek, tak teraz ten argument troszeczkę wypadł mu z rąk, ponieważ na ten moment po porażce ze Słowenią oraz po remisie z Austrią mamy zaledwie 2 punkty przewagi nad zespołem, który jest na drugim miejscu i 3 nad tym, który jest na miejscu trzecim, a więc powiedzmy sobie wprost, jest to przewaga żadna, ponieważ może ona się odwrócić w zasadzie w przeciągu jednej kolejki. Także jak wcześniej mogliśmy zarzucać to wszystko Brzęczkowi, co zarzuciłem, ale broniły go wyniki i świetna pozycja w tabeli, tak ten argument zszedł już na bok, ponieważ po ostatnich kompromitacjach obraz tabeli ma się tak, jak widzimy na załączonym obrazku. Brzęczkowi również nie pomagają jego pomeczowe wypowiedzi i tak jak Adam Nawałka był bardzo oszczędny w słowach, co mogło irytować, ponieważ nie wnosił on żadnej rozrywki i żadnej wartości merytorycznej na konferencjach prasowych, tak Brzęczek mówi dużo, ale bardzo często robi to w sposób po prostu głupi. Jego ostatni cytat po spotkaniu z Austrią. My mieliśmy w składzie 3 piłkarzy z Championship, czyli tylko i aż z drugiej ligi angielskiej, a w kadrze Austrii jest 18 piłkarzy z Bundesligi, a za chwilę będzie bodajże 13 w Lidze Mistrzów. Ja się krytyki nie boję, przyjmuję ją, ale naprawdę czasami potrzeba spokojnej i obiektywnej oceny.
Ja przyznam szczerze, że ta wypowiedź zirytowała mnie bardzo, ponieważ nie uważam, żeby takie wyliczanie były miernikiem jakiejkolwiek jakości, a do tego jest to straszny przejaw deprecjonowania swoich zawodników i po prostu robienia z nich słabych piłkarzy, jakimi tak naprawdę nie są. I z ciekawości sobie sprawdziłem na przykład, ilu reprezentantów Szkocji gra w lidze angielskiej, a więc w Premier League, i jest ich aż 14, a na przykład też jest tam 18 Irlandczyków. I to pokazuje, że ilość danych piłkarzy w danej lidze wcale nie świadczy o ich potencjale, bo powiedzmy sobie wprost, jeżeli teraz trafilibyśmy gdzieś na przykład w Mistrzostwach Europy na Szkotów bądź Irlandczyków, to co, Jerzy Brzęczek też będzie miał argument, że to jest bardzo mocna reprezentacja? No nie bardzo. Moim zdaniem po prostu pewne uwarunkowania, typu właśnie duża ilość Austriaków w Bundeslidze, wynika z geografii, z faktu posługiwania się językiem niemieckim i po prostu z przyczyn nie zawsze zależnych od jakości danego piłkarza. To jest naturalna rzecz, że dużo Austriaków będzie grało w Bundeslidze, tak samo jak to jest naturalne, że dużo piłkarzy typu właśnie Irlandczycy i Szkoci będzie grało w Premier League, ale to nie musi mieć przełożenia na potencjał kadry i to jest żadna wymówka, moim zdaniem wypowiedź totalnie idiotyczna. I odbiegając już od tych niefortunnych wypowiedzi, a bardziej skupiając się na tym, co mówiłem wcześniej, uważam, że nasza reprezentacja na pewno awansuje do Mistrzostw Europy w roku 2020, ponieważ teraz eksperci i analitycy podają, że może się to udać nawet jeżeli zajmiemy piąte miejsce, co jest totalną abstrakcją. Natomiast my tam pojedziemy i skończy się to tak jak zawsze w ostatnich latach, a więc blamażem w fazie grupowej. Ja takiej reprezentacji oglądać bym nie chciał i mam nadzieję, że już teraz zacznie ona się tworzyć i przeobrażać w coś, co może przynieść nam radość na dużym turnieju, a nie tylko przeczłapać przez eliminację i do niego się dostać. Uważam, że z Jerzym Brzęczkiem jest to niemożliwe, ponieważ jest to selekcjoner, który totalnie się pogubił w tym, co robi i po prostu nie ma szans rozwinąć tej reprezentacji, bo gdyby potrafił to zrobić, to już teraz gralibyśmy niezłą piłkę. Jest jak jest i uważam, że Brzęczek powinien z tej reprezentacji odejść, bądź po prostu zostać zwolniony przez Zbigniewa Bońka. Ale czy wierzę w taki scenariusz? Oczywiście, że nie, ponieważ Zbigniew Boniek, mimo że mam do niego bardzo duży szacunek i uważam, że zrobił dla polskiej piłki dość sporo jako prezes, jest typem człowieka, który po prostu nie przyznaje się do błędów, a takim właśnie byłoby zwolnienie Jerzego Brzęczka. Jestem przekonany, że prezes PZPN będzie szedł w zaparte i Jerzy Brzęczek będzie w tej reprezentacji niemal do samego końca, a więc do katastrofalnych występów na Mistrzostwach Europy, które niestety w tym momencie wróżę. Mało optymistyczne zakończenie, ale na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was do zaznaczania subskrypcji, do odwiedzania profilu na Facebooku i generalnie na śledzenie mojej działalności. Dzięki wielkie, widzimy się niebawem. Cześć!